Witaj, kawoszu. Pomyśl o pierwszym łyku świeżo zaparzonego napoju z rana. Nieziemski. Czy zastanawia cię, co twoja ulubiona kawa o tobie mówi? Codziennie wyrażasz swoją osobowość, podejmując mnóstwo mniejszych i większych decyzji. Według badań istnieje związek pomiędzy ulubioną kawą i osobowością. Zamów to, co zwykle, a ja opowiem ci, co oznacza twój wybór. Miłośnicy cappuccino. Jeśli przepadasz za elegancką pianką cappuccino, to zapewne jesteś człowiekiem pomysłowym, otwartym i ambitnym. Chętnie bywasz w centrum uwagi i nudzą cię drobiazgi. Miłośnicy cappuccino często mają wyszukany smak. Skoro o tym mowa, we Włoszech cappuccino pije się tylko rano. Ten mleczny napój traktują jak oddzielny posiłek, zbyt ciężki na późniejszą porę. Cappuccino wynaleziono na początku XX wieku. Kawa szybko zawojowała cały świat. Jej nazwa pochodzi od włoskich mnichów, kapucynów, co po włosku oznacza kaptur. Kolor szat mnichów bardzo przypomina tę mieszankę espresso i spienionego mleka. Dziś może mieć różne kolory i smaki. Jeśli pijesz ją z różnymi dodatkami, to oznacza, że nie boisz się przygód. Według badań ludzie uczynni chętniej dodają cukier, mleko lub śmietankę do kawy. Jeśli wciąż zajmujesz się sprawami innych, to może przerzuć się na mocną czarną kawę i sprawdź, co się stanie. Miłośnicy czarnej kawy. Nie wiadomo dokładnie, kiedy wynaleziono kawę. Jedna z legend opowiada o Kaldim, pasterzu z Etiopii. W IX wieku mężczyzna przez przypadek odkrył potencjał ziaren kawy. Zauważył, że jego kozy nabierają animuszu po zjedzeniu jagód z pewnego drzewa. Opowiedział o tym znajomym, a oni przygotowali czarny napój, który znamy dziś jako kawę. Z biegiem lat wynaleziono mnóstwo przepisów. Jeśli jednak pijesz czarną kawę bez cukru, to znaczy, że jesteś osobą cierpliwą, prostolinijną i raczej zachowawczą. Cenisz sobie porządek i rozwagę. Ludzie widzą w tobie niezawodnego i lojalnego przyjaciela. Choć miłośnicy czarnej kawy przeważnie są spokojni, to potrafią też zarażać entuzjazmem. Cenią sobie prostotę i minimalizm i trzymają się z daleka od skandali. Wydaje się, że nie ma bardziej zorganizowanych ludzi na świecie. A jednak! Miłośnicy espresso są pewni siebie i bardzo zabiegani. Wielu z nich to pracusie o bardzo zdeterminowanej osobowości. Nie marnują czasu i motywują innych do pracy. Jeśli wolisz espresso, to zapewne nie przepadasz za bezproduktywnym spędzaniem czasu. Skupiasz się na skuteczności, co czyni z ciebie świetnego przywódcę. To wyczerpujący tryb życia, ale masz pewność, że twoje życzenia się spełnią. Nie osiadasz na laurach. A skoro mowa o wysokich standardach, to czy wiesz, że można wzrokowo ocenić świeżość ziarenek kawy? W świeżym espresso pianka utrzyma się przez 3 do 5 minut, zanim się rozpłynie.
Miłośnicy ristretto. Ristretto to włoskie słowo, które oznacza ograniczony i istotnie ma znacznie zredukować objętość. To kawa na jeden kciuk. Ten łyk bardzo mocnego espresso ma płynny, lekko słodkawy i bardzo wyrazisty smak. Tak, istnieją ludzie, którzy wolą tę kawę od innych. Miłośnicy ristretto mają wyjątkową, bardzo samokrytyczną osobowość. Nie przepadają za przechwałkami, bo ich szczerość naturalnie przyciąga innych. Miłośnicy latte. Tradycyjne latte składa się w 1/3 z espresso i 2/3 z ciepłego mleka z niewielką warstwą pianki. Jeśli to twój ulubiony rodzaj kawy, to na pewno jesteś lekko duchem o spokojnym i uprzejmym usposobieniu. Niektórzy uważają cię za radosną osobę, która nie lubi trudnych rozmów i woli owijać w bawełnę. Zgodnie z badaniami fani latte mają silną potrzebę, żeby być lubianymi. Dzięki temu są bardzo hojni i chętnie pomagają innym. Czasem zaniedbują własne potrzeby. Miłośnicy flat white. Czy czujesz słodki, kremowy smak w ustach, kiedy słyszysz nazwę flat white? Ta kawa zawiera mniej piany i mleka niż latte, jest mocniejsza i ma mniejszą objętość. Klienci, którzy wybierają ten typ kawy, mają bezkonfliktowe usposobienie i nie dbają o opinię innych. Niektórzy są bardzo rodzinni i opiekuńczy. Jeśli często prosisz baristę o inne mleko niż krowie, to znaczy, że jesteś ryzykantem albo po prostu dbasz o zdrowie. Miłośnicy mrożonej kawy. Badanie opublikowane w magazynie People dowodzi, że miłośnicy zimnej kawy chętniej przeglądają Instagram, natomiast zwolennicy ciepłych napojów wolą Facebooka. Czy to prawda? Jeśli lubisz kawę z lodem lub frappuccino, a w niej pyszny karmel i śmietankowe dodatki, to prawdopodobnie jesteś osobą bystrą i pełną życia. Cechuje cię odwaga, spontaniczność i hart ducha. Chętnie próbujesz nowych rzeczy i tworzysz trendy wśród znajomych. Można pomyśleć, że kręci cię ryzyko, ale ty po prostu żyjesz pełnią życia. Masz bogatą wyobraźnię i artystyczną duszę. Zawsze tworzysz swobodną atmosferę. Swoją drogą, według statystyk 20% dorosłych Amerykanów woli mrożoną kawę, czyli jedna osoba na 5 to twoja bratnia dusza. Miłośnicy mokki. Czy mokka to jeszcze kawa? Tak, choć na całym świecie stosuje się różne warianty przepisu, to w gruncie rzeczy jest mieszanką cappuccino i gorącej czekolady. Mokka zawiera espresso, ciepłe mleko i piankę, tak jak cappuccino. Poza tym jest w niej kakao, syrop lub stopiona czekolada. Jeśli kochasz mokkę, to prawdopodobnie masz wszystkie cechy miłośników cappuccino. Dodatkowo, jako fan mlecznej czekolady masz przyjazną, miłą i romantyczną osobowość. Cenisz sobie szczerość i zaangażowanie. Według badań 3/4 miłośników czekolady mówi, że są nieśmiałymi optymistami. Za to fani mięty twierdzą, że są rozważni. Co ty na to?
Miłośnicy affogato. Porozmawiajmy o affogato. Ten włoski przysmak to właściwie lody waniliowe polane gorącym espresso. Można go pić jak napój lub wyjadać łyżeczką jak deser. Affogato to zastrzyk energii po obiedzie, dlatego nocne marki cenią sobie tę kawę. Jako ludzie o bardzo miłych i zabawnych osobowościach, fani affogato mają talent do łagodzenia gorzkiej rzeczywistości za pomocą działania i żartów. Trzymają się z dala od głównego nurtu, bo wolą wszystko robić w swoim tempie. Miłośnicy kawy bezkofeinowej. Kawa bezkofeinowa, zamienniki mleka i podobne specyfiki to domena zaborczych perfekcjonistów. Przeważnie wybierają zdrowsze opcje również w innych dziedzinach życia. Oczywiście w niektórych przypadkach łatwo to wyjaśnić. Unikają nabiału i zmniejszają dawkę kofeiny z przyczyn zdrowotnych. Pierwszą skuteczną metodę dekofeinizacji opracował niemiecki handlarz kawą Ludwig Roselius około roku 1905. Zgodnie z legendą wpadł na ten pomysł, kiedy otrzymał dostawę ziaren kawy przesiąkniętych wodą morską. Roselius postanowił skosztować kawy przed utylizacją ziaren. Odkrył, że miały ten sam smak, ale mniejszą zawartość kofeiny. Miłośnicy kawy parzonej w filtrze. Prototyp filtru powstał w 1710 roku we Francji. Ktoś włożył woreczek z mieloną kawą do czajnika i zalał wrzątkiem. Napój parzył się, dopóki nie nabrał odpowiedniego mocnego smaku. Z tej metody wywodzi się przelewowe parzenie kawy, czyli drip, które jest obecnie bardzo modne. Zaparzenie idealnej kawy zajmuje mnóstwo czasu i wymaga cierpliwości, dlatego to napój dla spokojnych, rozsądnych i rzetelnych ludzi. To do nich przyjaciele zwracają się z prośbą o radę. Jeśli przepadasz za kawą parzoną przez filtr, to zapewne stronisz od pochopnych działań i zawsze pomagasz innym się pozbierać. Miłośnicy kawy rozpuszczalnej. Kawę rozpuszczalną opatentowano w 1890 roku w Nowej Zelandii, ale szybko zyskała popularność na całym świecie. Obecnie kucharze dodają ją nawet do sosu bolońskiego, żeby poprawić jego smak. Zgodnie z badaniem miłośnicy kawy rozpuszczalnej żyją chwilą, unikają długoterminowych planów, cenią sobie własne szczęście i chętniej niż inni poddają się prokrastynacji. Ale nie przejmujcie się, w wielu przypadkach lenistwo pomaga spojrzeć na wszystko z dystansu. Kawę rozpuszczalną lubimy też z przyczyn praktycznych. W niektórych krajach jest łatwiej dostępna i znacznie tańsza. Ciekawi cię, w którym kraju pije się najwięcej kawy? Zgadniesz? To Finlandia. Roczna konsumpcja kawy to 12 kg na osobę. Oznacza to, że przeciętny Fin wypija 4 filiżanki kawy dziennie. Mają nawet dwie ustawowe 10-minutowe przerwy na kawę w czasie pracy.
Przeciętny Norweg wypija ponad 3 filiżanki dziennie i Norwegia jest druga na liście. Średnie spożycie na osobę to 10 kg rocznie. W Norwegii jest wiele kawiarni, gdzie klienci przychodzą spotkać się ze znajomymi, a nie tak jak w Stanach korzystać z Wi-Fi albo wziąć kawę na wynos. Zgadnijcie, kto jest trzeci. Islandia! Kawa jest tam ulubionym napojem pitym w towarzystwie. Jeśli się tam wybierasz, to wiedz, że Islandczycy mają w zwyczaju częstować swoich gości filiżanką kawy.